Hejka, więc jest Slotka Smok. Mam właśnie nową kolekcję. Właśnie mi przed chwilą przyszła ta wiadomość, tak naprawdę było 3 godziny temu. Dopiero teraz ją zobaczyłam, ale nie wiem. I patrzcie, to o to chodzi, że no, przeczytałam sobie, jak ja tak mówię, beznadziejnie. Skórki Robot Arms rąk są już dostępne. Hej, Slotka Smok, w zeszłym roku robiłam promocję na broń Robot Arms. Dziś będzie jeszcze lepiej. Cudowna technologia do tej stacji kosmicznej jest tak niezinteresowałam 5 nowych skórek. By to uczynić, obniżam cenę oryginalnej broni minus 50% na zawsze. Wow, w ogóle nie. Ja nie mam, bo to tu jest nowe są. Czy mi to się tak bardzo nie przydaje? Bo ja wolę takie bronie, co się strzela, a nie po prostu chyba takie coś po prostu trzeba podejść do kogoś. No i tu jest dużo elementów, nawet tańsze to jest. Tylko ja wolę raczej chyba jak jest mniejsza szybkość i mocniej po prostu się to strzela. Ja tak raczej wolę, tak jak ja tych broni używam, bo mają po prostu takie obie, że po prostu takie samo mają moc i szybkość. Innych nie używam. Czasem jeszcze o to używam, bo to w ogóle nie wiem, ale też jest taka nawet spoczko. Ale nie wiem. Fajna nawet ta promocja. Jeszcze żeby ten odcinek nie był taki mega, mega krótki, to może sobie kołem zakręcę. W ogóle nie ma tego sensu. Dobra, zobaczymy, ile będzie 20. No będzie 20 i fajnie, na razie o tyle. Nie wiem, chciałabym tego robić serio, bo te nóżki za bardzo mi się nie podobają. No ta broń, to już mówię chyba na każdym filmie. Ale nawet spoko. Najwyżej tą walizkę tylko kupię sobie i spraye. Nie wiem. Bo też nie wiem, czy będę mieć, bo tam robot chyba jest i ta broń dla VIP-ów, więc trochę było szkoda, jakbym nazbierała, a bym tego VIP nie miała. Ale jeszcze nie wiem w ogóle, co z tego będzie. No fajne są te niby, ale no mi się to po prostu nie przyda, bo sobie kupię, ale nie chcę mi się też wydać pieniędzy tych. Ale też wspomniałam, że właśnie jeszcze można do tej soboty, czyli tak naprawdę jest 3 dni niecałe, budować parkurki właśnie z tych ludzi, bo bez tej lampy górniczej ten wyświetlacz, kiedy mam, że to plakietkę nowy, nie wiem, ta plakietka może niedługo zniknąć. A zobaczymy sobie nawet jeszcze, jakie są te parkurki. Znaczy, chyba jest 3 dalej, bo ktoś tam miał budować, a w końcu nie ma go i mi jest smutno. Chyba że jakoś inaczej nazwał. I dlatego.
No, co 3? Może ktoś mi dał słodka cmok. Nie, no niestety, znaczy stety. No, takie są, te co były. Mam nadzieję, że chociaż będzie jeszcze ze 2. Jeszcze niby z 3 dni to można się wyrobić, chyba że ktoś tego nie chce. Ale nie wiem, to zobaczymy, bo może, nie wiem, kiedy nagram ten filmik, bo nie wiem, czy będę miała czasu coś gadać o nim, bo jest jeszcze nawet wcześniej, czy nie wiem, ale nieważne. I to tyle w dzisiejszym filmie i życzę wam jak zwykle miłego dnia i pa pa!